A w studiu e, Monitora Polvision rozmawiamy i zapraszamy na spotkanie z literaturą w ważnym dla e, milionów Polaków e, w Stanach Zjednoczonych okresie, a mianowicie zbliżają się komunie. Komunie to czas e, oczywiście imprez, ale to również dobry czas, żeby zagłębić się w literaturę związaną z tymi właśnie obrządkami. Zbyszek Kruczalak, Kaja Czytelniczka, witamy serdecznie.
Witam serdecznie. Parę sugestii, mam nadzieję interesujących, żeby tę uroczystość niezwykłą przecież zrobić jeszcze bardziej interesującą, podniosłą i jeszcze bardziej niezwykłą. Zaczniemy od zbioru utworów muzycznych, które są świetnie przygotowane, opracowane właśnie na takie okazje jak komunia. Tam są te wszystkie zebrane i kościelne, czyli bardziej religijne, i te mniej kościelne, czyli świeckie, pieśni związane z uroczystościami pierwszokomunijnymi. Polecam Państwu, ponieważ w związku z tym przygotowane, przygotowane, przygotowywane zawsze przyjęcie może być, może mieć ciekawszą, ładniejszą oprawę, jeśli Państwo skorzystacie z tych komunijnych pieśni wydanych na C D, na płycie C D. A poza tym książki, które możecie Państwo dobierać właśnie z, pod kątem tych, którzy do pierwszej komunii przystępują, to znaczy albo wersja angielskojęzyczna, albo dwujęzyczna, albo polskojęzyczna, w zależności od tego, w jakim języku dziecko czuje się lepiej. Jeśli Państwo spojrzycie na ekran, możecie zobaczyć Biblię, Biblię dla dzieci, wersję angielską i polską. Biblia jest dwujęzyczna i daje tę możliwość, że tekst jest przygotowany w niezwykle przystępny i atrakcyjny sposób, ponieważ jest opracowany według klucza językowego, który pozwala rozumieć nawet te trudne teksty biblijne w, w, w łatwiejszy sposób, dlatego że specjalnie dobrano łatwiejsze słownictwo, aby lektura Biblii nie była zbyt trudna, zbyt uciążliwa i w sumie, aby dziecko nie zniechęcić do czytania tekstu biblijnego. Druga Biblia, bardziej kolorowa, ale już jednojęzyczna wersja polska tylko i wyłącznie, Biblia dla dzieci, to tekst, który jest opracowany na podstawie no, takiego fundamentalnego opracowania biblijnego. Mówię tu oczywiście o Biblii Tysiąclecia Benedyktynów Tynieckich, którzy opracowali tę taką najbardziej klasyczną, najczęściej cytowaną i publikowaną wersję Starego i Nowego Testamentu. Tutaj mamy oczywiście wersję uproszczoną, niemniej jednak też opowieści biblijne obejmują Stary i Nowy Testament i są szczególnie przystosowane właśnie dla młodego odbiorcy. Poza tym tekst zupełnie niezwykły może być dla tych, którzy do komunii przystępują w wieku trochę starszym niż zwykle, bo przecież takich też Mamy w związku z tym Pismo Święte w obrazach. Jeśli Państwo zobaczycie, bardzo atrakcyjnie wydany, ponieważ kolejne zdjęcie pokaże Państwu, co jest w środku i w jaki sposób te obrazy w Biblii się mają. Jedno z najciekawszych wydań, które może służyć do obcowania z tekstem biblijnym właśnie nie tylko przez tekst, ale też przez obraz. A poza tym ogromny wybór tak zwanych pamiątek pierwszokomunijnych, jak Państwo zobaczycie na ekranie. One są przystosowane dla różnego odbiorcy, mogą stanowić doskonały dodatkowy prezent związany właśnie z uroczystościami pierwszokomunijnymi. Zresztą w środku mają też przygotowane miejsca na wpisy, na podpisy, na dedykacje, także będzie to znakomita, bardzo piękna i ciekawa pamiątka po wielu latach, jeśli oczywiście się zachowa, będziemy mogli sobie ją przejrzeć i przypomnieć tę niezwykłą uroczystość. A na koniec coś dla tych, którzy chcą być bardziej inspirujący dla młodych ludzi, a przynajmniej przygotować dla nich coś, co będzie inspiracją na późniejsze, w późniejszym okresie ich poznawania świata. Myślę tutaj o przepięknie zupełnie i niezwykle wydanej mitologii. Państwo możecie zobaczyć okładkę, ja zaraz pokażę, co jest w środku, a jest to tekst o tyle niezwykły, ponieważ jest reprintem, czyli przedrukowaną starą wersją oryginalnej mitologii z początków dziewiętnastego wieku, kiedy to podróżnik John Oro zrobił mnóstwo różnych zadziwiających często komentarzy na marginesach, a wydanie, które Państwo widzicie przed sobą na ekranie, to właśnie reprint tego wydania, który, mitologii, który John Oro wziął ze sobą i w Grecji, w starożytnym Egipcie, w basenie Morza Śródziemnego, tam gdzie podróżował, korzystał właśnie w trakcie poznawania tych niezwykłych regionów. Jeśli Państwo zobaczycie, w środku między innymi koperty z różnymi cudownie opracowanymi na przykład podręcznikami do nauki greckiego czy, czy łaciny. Jest też pióro, którym Państwo możecie napisać list do Zeusa, no i oczywiście mitologiczne genealogie bogów oraz wszystko to, co składa się na te niezwykłe historie, które są no, szalenie przecież istotne dla naszej kultury. Często nie zdajemy sobie sprawy, w jaki sposób mitologia na co dzień jest związana z naszym życiem, jak często nawet używamy pewnych sformułowań, które pochodzą wprost z mitologii, a często nie zdajemy sobie z tego sprawy, jeśli oczywiście nie znamy mitologii, ale ta książka pozwala nam ten tekst poznać lepiej, ciekawy i w zupełnie niezwykły sposób. Polecam Państwu przepiękny, bardzo inspirujący prezent. Może być znakomitym właśnie podarunkiem pierwszokomunijnym.
Zbyszek Kruczalak, Kaja Czytelniczka, po literaturę związaną z obrządkiem Komunii Świętej. Zapraszamy oczywiście do księgarni D and Z. W Monitorze Polvision mówiliśmy już dzisiaj o teatrze muzycznym, o książce. Teraz kolej na film. Propozycje filmowe na ten weekend przedstawi Zbyszek Banaś. Oto mieszanka filmowa.